Hej.
Siemano!
Hej!
Witamy Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj otworzymy sobie to, co dorwaliśmy na planszówkach. Znaczy ja dorwałem.
No i jakby ktoś chciał zobaczyć, a jeszcze nie oglądał odcinka poprzedniego, to może sobie obejrzeć.
Tak, dostaliśmy jeszcze takiego Garchompa i tu naklejki. Olek tu już sobie Gyaradosa odkleił.
Ale możemy też nagrać, gdzie Olek tam to nakleił i będzie pokazał.
Jeszcze takie dostaliśmy. Podsumowanie planszówek dopiero się pojawi. Na razie otwieramy sobie to i zobaczymy, co nam wypadnie, ale jeszcze, jeszcze yy, Iron Kostucha, twój boosterek. Yy, Olek ci otwiera. No.
Chciałam powiedzieć, że nigdy nie widziałam takich kart. Wiem, że to są stare karty, bo jest nawet pokazane żółte, a więc stare, ale ja nigdy nie widziałam takich kart.
No nie otwieraliśmy chyba tego ani razu jeszcze. Wziąłem to przez te przypinki, bo są fajne. Dobra, jedziemy, Olek, gotowy?
No i mi się bardziej podoba jednak Char Charmander, ale musiałam wybrać Bulbasaura, yy, bo Olek już wybrał Charmandera, więc nie mogłam Charmandera.
Czekaj. Dobra, Iron Kostucha, boosterek dla ciebie.
Hmm.
Olek ci tutaj zaraz coś fajnego wydropi.
Mam nadzieję.
Mamy nadzieję, trzymamy kciuki. Zobaczymy. Następne losowanie na koniec odcinka.
I nie.
Golisopod. No niestety, nie udało się. Dzięki za udział
I przypominamy, bo dawno chyba nie przypominaliśmy, że mamy konkurs ten i obojętnie jak ktoś chce wziąć udział w konkursie, to musi w komentarzach napisać obojętnie co, nawet minkę, yy, no i wtedy weźmie udział.
i subskrypcję i lajka. Dobra, więc tak to wygląda. Mamy te swoje trzy promki.
No tak, yy, mogę pokazać?
Pokazuj, pokazuj.
To jest moja promka. To jest taty promka. I ustalone jest tak, że tata bierze to do swojego albumu, ja biorę to do swojego, Olek to do swojego.
A,
Y, to jest moja przypinka. Macha na przywitanie, hej. <laughs>
No fajne te przypinki. Przez te, przez te przypinki yy, to zakupiłem tak naprawdę.
Squirtle.
Dobra, ja pierwszy otwieram.
Dobra, Olek pierwszy otwiera.
A, i boostery są takie fajne, bo tu jest jakiś Pokémon, tu jest to do kręcenia, Pikachu, Mew,
To są z Pokémon Go. Pokestop, no Pikachu jest. Yy, oj, wyleciało mi, patrz.
nie pamiętam jak się nazywa, Gyarados, Doktorek,
Tata.
No.
Małpka i to nazywa Małpka tego, tego Pokemona.
I ten.
Yy, dobra, ze względu, że to, był, to były stare sety, to się robi tak. Kodzik się wywala, już wywaliłem i przekładamy cztery karty do przodu.
Jak to?
No, tak w starych było. I jest energia. I teraz zaczynamy.
Ale przecież na końcu są dropy.
No, ale w tych starych y, się przekłada cztery. I jest to zupełnie inaczej, wiesz?
O, Pikachu jaki fajny.
Pikachu fajny, no, Squirtle mamy, Meltan i Reverse i Holo, to jest takie
O, fajny rower.
Teraz tata.
Holo Lapras. Weź tego Laprasa w koszulkę.
Ojej,
Fajny.
Dobra.
tata, teraz ty.
Dobra.
Jak idealnie karty
Kilka też był jakby.
Czyli cztery się przekłada.
Tak, najpierw kodzik odkładasz.
Ale ja chcę zrobić pranka. Pierwszy.
No, no ale to, żeby ci to, wiesz, raz, dwa, trzy, cztery i jedziemy. Wodna energia. Xatu, Blanche, Solrock, Natu, Slowpoke, Bibarel, Spinarak,
O, fajny. O,
Nie mogę tego żarcika.
Pidove. Uuu, jaki fajny Pikachu!
A, ja chcę, ja chcę.
I Blanche Rainbow!
Teraz ja. Nie zrobiłam pranka, to nie umiem.
O, to ja sobie mam te dwie karty.
ej, nie ty.
Eee, a ty masz innego Pikachu.
<laughs>
Blastoise, Energia.
Ty nie masz tego. Julka ma.
Lure Module, Ariados, Inkubator, Natu,
Coś źle zrobiłam.
Slowpoke.
Bibarel, Spinarak,
Onix.
Oni.
Onix, Lure Module Reverse.
I to wszystko.
No coś, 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 coś tutaj zrobiłaś. Nie wiem, co zrobiłaś. Teraz zobaczę.
O, w ogóle nie.
No masz, Blastoise jest Blastoise był holo. Blastoise'a sobie daj do kosza.
O, fajne, ja, ja chciałem.
No to się potem będziecie wymieniać.
Możemy się wymienić.
Dobra, jedziemy. Kodzik. Yy, I cztery.
Jestem tarczą.
Wiesz, Julka, tu może tych pranków nie rób, bo ci to nie, może nie wyjść.
Nie.
Energia. Lunatone. Pokestop. Lure Module. Slowpoke. Onix. Widzisz, masz Onixa. Charmander, ale fajny. Wimpod. Magikarp. I Exeggutor V. Proszę, fajny drop, Olek, fajny drop.
I teraz odkłada się to.
Tak.
Cztery. Cztery się bierze do ręki.
Tak, to już do przodu. No. Ale teraz najpierw ja chyba, tak?
Mhm.
Hmm?
Ha, a nie.
A oglądaliście już na Netflixie, jest taki film nowy K-popowe łowczynie demonów.
Już.
Ja ogólnie to bardzo lubię.
To jest.
I możli, i jak się dostanę i mi się
Karta VSTAR.
Ja chcę.
spodoba,
To moje.
Hihi.
jak mi się dostanę i mi się spodoba, to może będę chodziła na takie K-popowe tańce.
No, jutro zobaczymy. Spark. Ariados. Blanche. Pikachu znowu.
Ej, znowu, ja też mam takiego.
Dobra, Squirtle, Wimpod, Spinarak, Larvitar, Bidoof Rivers i
Squidlu!
Blastoise, fajny.
Blastoise. Holówka.
Już znowu teraz ja.
Fajne. Ja bym chciał takiego. Dlaczego ja otwieram tego nie bloku takiego takiego?
Ech.
No tuczno, no.
Nie trzymaj mi się tam.
Solrock, Meltan, Squirtle, Sunsquill, Charmander.
Squidlu! Charmander, fajny.
Fajny jest. No, fajny jest.
Fajny. I co takiego już nie Teraz?
Eevee, Moltres w Reversie i Sylveon.
Sylveon! To jest moja ewolucja, to jest moja ulubiona ewolucja.
Tata. Ja otwieram chyba, nie?
To masz to Eevee jeszcze chciałeś pewnie?
Ja otwieram chyba, nie?
Eevee mi niepotrzebny.
Tak.
Ten mi niepotrzebny. Bo już takiego mam.
Nie chcesz?
Już takiego mam.
Tak?
No.
No, kogoś dostałeś pewnie.
Nie.
No to nie.
Od ciebie.
No.
<laughs> Chyba.
Ja chcę takiego.
Dobra, no to pokaż.
Popatrzemy skarb
Mm, jedziemy z kodzikiem.
Kocik.
moje serce
Tutaj przekładanko. Jedziemy. No, energia psychiczna. Solrock. Nurmodul. Charmeleon.
Uuu.
Charmander. iPhone. Bulbasaur.
Bulbasaur.
Numel. Tra... O, Raticate. Transcript Reverse i Articuno Holo.
O, Articuno, fajnie.
Otwieraj, bo zanim to otworzę.
No.
No to dobra.
Mówiłam już, że ja z tym walczę. Walczę.
Dobra, idziemy.
I powiedział.
Kodzik jest.
Kici.
I mamy cztery. I energia metalowa. Steelix, patrz.
A ja chcę.
Masz, masz, Olek, masz. Wartortle. Chcesz?
Ja chciałam otworzyć.
Slowbro.
O, mam już.
Bulbasaur. Onix.
Ja chcę.
Bibarel. Slowpoke. Bidoof. Wimpod Reverse. Uuu, Mewtwo VSTAR!
Jutro. Nie wiedziałam takiej karty.
I ja. Fajnie, fajnie, nie miałem, nie miałem.
Gubi puste.
<laughs> Dobra, po, pomogę ci, pomogę, tylko Vistarka sobie ten. No ja mam fajne dropy, mi się podobają.
Ej, ja myślałam, że on żyga. Myślałam, że tu ma buzię i że on żyga, żyga czymś, nie żyga.
Wymiotuje.
I teraz zobaczyłam, że nie żywa.
Dobra. Kodzik.
To mój
Raz, dwa, trzy, cztery. Osiem.
energia.
Wodna, no.
Dobra, dobra.
Xatu, Blanche, Solrock, Pikachu,
Pikachu!
Ja też mam takiego, każdy już ma takiego.
Rattata, Spinarak, Bidoof, Charmander, Unfezant Reverse i Blastoise Holo.
Charmander!
Ja chcę takiego.
Czekaj.
Już ma.
No to już jest trzeci. No.
No to już ma, więc ja chcę już.
Właśnie.
No jest mi... Nie wypadło <laughs> dzisiaj.
Ale za to mi wypadło dzisiaj najwięcej. Bardzo fajnie.
Mi też. Mi też wypadło
Nie.
Eee...
dużo.
Nie. A jeden, ale jeden.
Dobra, dobra. To teraz yy, zrobimy sobie losowanko.
Tutaj jest Bulbasaur.
Losowanko dzisiaj Julka. A.
Ogólnie to Bulbasaur i Charmander są moje, ale na, odcin- ale na odcinek pożyczyłam Olkowi.
Ci pozabierałem. Yy, dobra, nie wiem, czy ci nie pozabierałem jakiś kart. Miałeś tu coś jeszcze oprócz Sylwiona?
Pikachu!
No to zaraz sobie, zaraz sobie znajdziesz.
O,
Ja też mam Pikachu.
Dobra, losowanie wjeżdża. Dzisiaj na tapecie mamy taki boosterek.
Charmandera.
I dzisiaj Julka losuje.
Tak.
Julka, losuj.
I lasu, lasu, lasu. Kręcę, żeby nie było, że oszukuję. Tam, dobra, dobra, dobra. I Wero.
Weronika Rusek siedem cztery osiem osiem.
Weronika. Nie zmieściło mi się, jak pisałam.
Gratulujemy. Julka to pisała. Brawo! Brawo, Weronika. Odezwij się,
Coś tak liczyłam, że ta Weronika trafi.
że, że trafi.
Mhm.
Dobra. Jest. Czeka na ciebie boosterek.
Odezwij się, napisz.
Czy otwieramy, czy wysyłamy?
Właśnie, możemy otworzyć na odcinku albo ci wysłać po prostu do domu.
Dobra, no to na dzisiaj będzie to tyle. Dzięki bardzo. Jesteśmy zadowoleni z dropów. A, pa, pa!
Pa, pa! Wow.